Dzień dobry, Tomasz Parol z nad wiecznego polskiego morza na środkowym wybrzeżu. Nie wiem, czy ten wykład Anuluj Dług będzie w ogóle słychać, ale mam nadzieję. W każdym razie nie będzie to na pewno prelekcja zbyt długa. Natomiast chciałbym dotknąć kwestii dotyczącej zadłużenia, jakby roszczenia banków względem kilku osób. To dotyczy roszczenia banków, ale także roszczenia firm windykacyjnych w ogóle, gdzie pozwanymi, gdzie osobami nękanymi jest kilka osób. Takie sytuacje najczęściej, jeżeli mówimy o wierzytelnościach, o roszczeniach wynikających z kredytu, mamy głównie w dwóch sytuacjach. Pierwsza sytuacja to jest wtedy, kiedy kredytobiorcą pierwotnym byli małżonkowie. Kredytobiorcą byli małżonkowie. Banki lubią taką sytuację, bo y, potem to roszczenie jest duplikowane do jednego i do drugiego. Jak jeden zacznie się bronić, drugie może popełnić błędy. I wtedy to roszczenie jest od razu kierowane do dwóch osób. Kolejnym przykładem takich roszczeń skierowanych od razu do kilku osób, aczkolwiek może to być troszeczkę przesunięte w czasie, czyli najpierw do tego, powiedziałbym, podstawowego zestawu, a potem do następnych, to jest wtedy, kiedy są żyranci. Wtedy, kiedy są osoby, które poręczały ten kredyt. I zasada jest taka, że bank oczywiście rozmawia i wypowiada ten kredyt tylko w stosunku do kredytobiorcy, natomiast najczęściej poręczyciel kredytowy, ten żyrant, on kompletnie nie wie, co się dzieje. Rzadko kiedy on uczestniczy w tym postaniu, postępowaniu wczesnym, windykacyjnym, takim przedprocesowym. Nie, on często się dowiaduje na samym końcu, że teraz to on będzie musiał zapłacić. I my w polskim systemie prawnym uznajemy to za coś normalnego. To nie jest normalna sytuacja. Ja powiem zaraz za chwilkę dlaczego. Dlatego, że to jest sytuacja nadużywana. Ale oczywiście jest tak, że jeżeli poręczasz komuś kredyt, jeżeli zgadzasz się na to, że żeby być żyrantem, to twoja rola nie kończy się na tym, że on ten kredyt dostanie, bo skąd to się bierze? Bo zazwyczaj jest tak, że ktoś się zwraca, słuchaj, poręcz mi kredyt, bo ja potrzebuję pieniądze na mieszkanie, na dom, na jakieś swoje potrzeby, na spłatę innego zadłużenia, żeby mnie nie zlicytowali. To jest najbardziej niebezpieczna historia. Ale nie dostanę, bo mam, bo mi nie chcą tego kredytu przyznać, chyba że przyprowadzę dwóch żyrantów, przyprowadzę dwóch poręczycieli. No zostań tym poręczycielem, zostań tym figurantem, podpiszesz, ja dostanę kredyt, ja go oczywiście będę spłacał. Tak to się odbywa. Podobnie małżonkowie jak zawierają, to małżonkowie oczywiście bardzo świadomie zawierają e, zobowiązanie wspólnie. Czasem bywa tak, że zawiera jeden małżonek, a potem bank rości sobie do tej dwójki, do, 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 także do drugiego, bo to z założenia takiego, że jeżeli była ta osoba we wspólnocie majątkowej, to ona też za to odpowiada. Z tym, że jeżeli roszczenie wynika z tego, że małżonek wziął kredyt i nie poinformował małżonki, a ma tą, miał tą wspólnotę małżeńską, miał tą wspólnotę małżon-, e, e, majątkową, to jest to zaniedbanie banku i przed tym można się bronić. Bank musi zadbać o to, żeby majątek wspólny, który będzie zabezpieczeniem kredytu, a majątek wspólny jest zabezpieczeniem kredytu, kiedy bierze małżonek ten kredyt, żeby wiedział, o tym zabezpieczeniu wiedziały i zgadzały się na to wszystkie osoby, które są współwłaścicielami tego majątku, czyli także żona, także mąż. Są bardzo przypadki, sytuacje, kiedy nagle żona się dowiaduje, że mąż nabrał tych kredytów i teraz muszą wspólnie spłacać. To nie tak. On może nabrał tych kredytów, ale jeżeli bank się na to zgodził, to bank ma bardzo duży problem z roszczeniem względem wspólnego majątku. Może mieć roszczenie i może potem prowadzić egzekucję względem na przykład wynagrodzenia tej osoby. Ale już wspólnego majątku to nie jest takie oczywiste. Niestety polski system prawny przewiduje taką sytuację, że jeżeli nie umiemy się bronić, to bank, który popełnił masę błędów, albo windykator, który nabył, tak rzekomo nabył tą wierzytelność w wyniku cesji, może się upominać o pieniądze od żony, od męża, od współmałżonka, który nic o tym zobowiązaniu nie wiedział. Ale przed tym można się bronić, ale też trzeba uważać, bo jeżeli wystarczy, krótko mówiąc, pan Kowalski się wybroni z kredytu, wybroni się z tego roszczenia przed sądem, ale co z tego, jeżeli na przykład nie, nie wybroni się, nie zaniedba e, złożenia sprzeciwu od nakazu zapłaty małżonka, od tego samego nakazu zapłaty. Względnie mniej się uprawomocni, ale ten nakaz zapłaty pozwoli komornikowi sięgnąć po majątek wspólny. Więc to pierwsza rzecz, jeżeli jest nakaz zapłaty wydawany na dwie osoby, to należy złożyć dwa sprzeciwy. Jeżeli to jest nakaz zapłaty z weksla w postępowaniu nakazowym wydawany na dwie osoby, to należy złożyć dwa razy zarzuty w imieniu jednej osoby, w imieniu drugiej osoby. Jeżeli jest to nakaz zapłaty wydawany solidarnie, bo to jest zawsze solidarnie, ja zaraz o tym powiem, solidarnie na cztery osoby, bo na małżonków i na dwóch żyrantów, to, to nie wystarczy, że jedna z nich złoży sprzeciw, odwoła się w ciągu czternastu dni, ale każdy z nich musi zachować się zgodnie z wymogami prawa w tym terminie. Czyli musi złożyć ten sprzeciw, złożyć te zarzuty, to odwołanie w terminie, bo inaczej trójka się tego nakazu pozbędzie, ale się uprawomocni ten nakaz zapłaty względem tej osoby czwartej i ona będzie zobowiązana, żeby całe to zadłużenie spłacić. Więc proszę Państwa, uważajmy na to, co dokładnie jest napisane w nakazie zapłaty, ilu osób to dotyczy. Banki liczą, że na to, że i windykatorzy, ci to są specjaliści od manipulacji, na co oni liczą przede wszystkim? Na to, że pojawiają się nieporozumienia pomiędzy pozwanymi.
pomiędzy tymi osobami, do których jest roszczenie. Że oni są pokłóceni, na przykład właśnie o to, że, yy, że ta sprawa, ten pozew się pojawił, a miał się nie pojawić, miałeś to spłacać, ja cię tylko żyrowałem, ja tylko poręczałem ten kredyt, żebyś mógł go dostać, ale nie po to, żebym, żebym płacił. Po pierwsze, nieprawda. Musisz sobie zawsze zdawać sprawę, że jak żyrujesz komuś kredyt, jak jesteś poręczycielem jakiegokolwiek zobowiązania, to to, to oznacza, że mów, mów, mówisz tak: poręczam, że jeżeli on nie zapłaci, to ja zapłacę. To nie jest tylko i wyłącznie figuranctwo. To nie jest tylko i wyłącznie taki chwyt, żeby chwyt, żeby uzyskać kredyt. To nie jest formalność. To jest oświadczenie, jak on nie będzie płacił, nieważne z jakich powodów, ja za niego zapłacę. I ty takie oświadczenie składasz, więc zastanów się, czy chcesz to zrobić. Czy warto żyrować kredyt dla swojego kolegi z pracy? Czy warto żyrować kredyt dla swojego sąsiada? Może warto, może to jest człowiek najwyższego zaufania. Czy warto żyrować kredyt znajomemu tylko dlatego, żeby on go dostał, tylko dlatego, że go lubisz? Lubimy się, bo nie mamy względem siebie żadnych zobowiązań, bo nie prowadzimy żadnych wspólnych biznesów, nie odpowiadamy wspólnie majątkowo, nie mamy nieporozumienia majątkowego. Ale czy jak się pojawi problem, będziesz się dalej z nim lubił? Jesteś w stanie dać rękę, nogę, głowę za to, że jak się pojawią u tej osoby kłopoty, to ta koszula dla niego nie będzie bliższa ciału? Że jak będzie miał do wyboru nie spłacić kredytu i ciebie wystawić, żebyś to ty spłacał, ale na przykład uratować majątek rodziny, uratować swoją firmę, czy pomóc komuś w innej biedzie, albo po prostu mieć za co żyć, że on będzie spłacał kredyt, żeby tobie było przyjemnie. Nie. Ludzie w sytuacjach trudnych dokonują trudnych wyborów. A czasem okazuje się, że ta osoba, którą lubisz, wcale nie jest taka wspaniała. Że tak naprawdę ma wywalone na to, czy że ty będziesz spłacać ten kredyt, no bo jesteś frajer, dałeś się wkręcić, żeby być jego żyrantem, żeby być jego poręczycielem.
Uważaj na to. Banki to świetnie rozgrywają. Banki to tak rozgrywają, bo jeżeli jedna osoba otrzyma doręczenie nakazu zapłaty z tych pozwanych i widzi, że tam jest, czy oprócz niej są trzy pozwane osoby, normalnie powinna zawiadomić o tych, słuchajcie, coś się dzieje. Słuchajcie, coś się dzieje, zadbajcie o to, żeby odebrać ten nakaz zapłaty, żeby dowiedzieć się w sądzie, na jaki to adres poszło, czy czasem nie fałszywy, żeby się nic nie uprawomocniło, żebyście nie mieli kłopotu. Bo potem, jak to nie poszło na właściwy adres, albo jak nie odebrałeś, to bardzo często można to odkręcić, ale to trwa. A w tym czasie może wejść komornik i może dokonać już czynności komorniczych, zajęcia, może rozpocząć licytację, może po prostu wejść na pensję, na rachunek bankowy. Ale ludzie się często nie komunikują. Uwielbiana jest przez banki historia małżonków, którzy w wyniku niespłaconego zobowiązania przestają być małżonkami, przestają prowadzić wspólne gospodarstwo domowe, rozstają się, albo są pokłóceni, albo odwrotnie. Nie spłacają zobowiązania, mamy takie przypadki, jedne i drugie, dlatego, że się rozstali, że się rozwiedli. I jedno mówi, a co ja będę płacił? Niech on płaci. Co ja będę płacić? Niech on płaci. A drugi mówi, a co ja będę płacić? Nie, niech ona płaci. To ona korzysta z tego mieszkania. Ale to on chciał wziąć ten kredyt. Banki to bardzo lubią, bo banki w takiej sytuacji żadna z tych osób nie będzie chciała się bronić, bo będzie myślała, że w ten sposób najwyżej przyczyni się do kłopotów dla drugiej strony. A, niech ma te kłopoty. Głupi cham. Tak? Niech ma, niech ona się z tym mierzy, idiotka. Tak? Na tej zasadzie naprawdę tak jest. A efekt jest taki, że bank idzie do komornika, jest, jest yy, odpowiedzialność solidarna. Zaraz powiem, co ona znaczy, ale bank pójdzie z komornikiem do niej i do niego. I mimo, że odpowiedzialność solidarna oznacza tylko tyle, że kredyt, to znaczy zobowiązanie o takiej wysokości uznaje się za spłacone bez względu na to, który z tych solidarnych zobowiązanych spłaci, resztę niech się liczą między sobą, to nie, nie interesuje wierzyciela.
Który z dłużników ureguluje, to jest odpowiedzialność solidarna, czyli może do każdego pójść, albo po kolei to wierzyciel sobie wybiera, albo idę do tego, bo ten jest bogaty, a dopiero pójdę do tamtego, jeżeli ten bogaty nie zapłaci, albo idę do wszystkich. Ale per saldo wierzyciel, bank, firma windykacyjna powinna ściągnąć tylko tą kwotę, która się należy. Tyle tylko, że nie obchodzi ją od kogo, z tych dwóch, czterech osób. Niech oni już potem między sobą się rozgrywają, a dlaczego ze mnie ściągnęli, a z ciebie nie. Taka jest wola wierzyciela. Natomiast bank, jeżeli się orientuje, że oni się nie komunikują, a już windykator jak się orientuje, że się nie komunikują ze sobą, ci dłużnicy odpowiedzialni solidarnie, potrafi od każdego z nich, mimo że dług jest czterysta tysięcy, dług jest czterysta tysięcy, to on potrafi od byłego małżonka ściągnąć czterysta tysięcy, od byłej żony ściągnąć drugie czterysta tysięcy, już jest osiemset. I jeszcze od poręczycieli też może coś ściągnąć. To już ma na przykład milion. Mimo że miał tylko i wyłącznie na czterysta tysięcy wyrok. Ale w stosunku do każdego dostał tytuł wykonawczy, czyli klauzulę wykonalności, w stosunku do każdego poszedł do komornika. A to, że oni nie protestowali, to wynika tylko z tego, że jedno i drugie o tym nie wiedziało, bo oni już nie rozmawiają ze sobą, bo oni już są byłymi małżonkami, już są skłóceni, już prowadzą wojnę o dzieci, o inne kwestie. Nienawidzą się i się nie komunikują. I windykator, gdy to się orientuje, to wie, że ma szansę, w razie czego odda pieniądze, powie, dobrze, to to ściągnąłem stąd, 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 jest za dużo, oddam. Nikt mu nie zarzuci, że jest złodziejem. Ale jeżeli ktoś tego nie podważy, jeżeli nie pójdzie na skargę, nie złoży powództwa przeciwegzekucyjnego, albo co najmniej skargi na czynności komornika, jeżeli to robił ten sam komornik, że tych pieniędzy za dużo poszło, bo to od wszystkich, to polskie prawo przejdzie nad tym do porządku dziennego. Ale jest jeszcze gorzej w przypadku małżonków, którzy się rozstali. Już mieliśmy taki przypadek w Anuluj Dług, że małżonek wiedział, że jemu ściągnęli to przysłowiowe czterysta tysięcy i teraz licytują żonę, byłą żonę, oto drugie czterysta tysięcy. Mimo że dług jest został zaspokojony.
I ja mówię, szanowny panie, jeżeli ściągnęli już z pana, tak jak pan mówi, to proszę nam podrzucić dowody na to, a wtedy ona się przed tym obroni. A on mówi, a dlaczego ona ma się obronić? Jeżeli ja zapłaciłem, to niech ta rura też zapłaci. A ja mówię, ale bank otrzyma dwa razy więcej pieniędzy, bo to akurat bank był. A co mnie, to mnie nie, nie obchodzi. Obchodzi mnie, żeby dostała tak samo po łbie jak ja. Niestety tak się dzieje i te animozje międzyludzkie są rozgrywane pomiędzy byłymi przyjaciółmi, którzy nagle mają kłopoty, bo zostali żyrantami i nagle zrozumieli, że muszą płacić za kogoś. Też są animozje i dochodzi do takich samych scen. Dlatego jeżeli jest roszczenie w stosunku do dwóch osób, zadbajcie o to, żeby nie tracić między sobą kontaktu, żeby się dogadywać, bo się to opłaca. A poza tym, jak się wspólnie dogadacie i przyjdziecie na przykład do Anuluj Dług, przyjdziecie do mnie, to może się okazać, że się obronicie. Jeżeli z czterech zacznie się bronić trzech, ale czwarty powie nie, sprawa de facto będzie też przegrana. Dlatego, że to roszczenie zapadnie względem tamtej osoby. I tamta, i bank się zaspokoi. A bardzo często, przynajmniej w Anuluj Dług jest tak, że warunkiem jest współpraca wzajemna i warunkiem jest to, żeby po wygranej sprawie prawnicy dostali wynagrodzenie, tak zwane koszty zastępstwa procesowego, zasądzone od strony przeciwnej, od banku, od windykatora. Więc tą sprawę trzeba wygrać, to trzeba sprawę wygrać ostatecznie. Zalecam bardzo takie inteligentne, inteligentną oceną sytuacji, zanim nie zostaniecie poręczycielami. I jeszcze tylko zasygnalizuję jedną rzecz. I później działając, walcząc z bankiem. I jeszcze zasygnalizuję jedną rzecz tylko. Czym innym jest poręczyciel kredytu, a czym innym poręczyciel wekslowy. Poręczyciel wekslowy jest dużo gorszą sytuacją dla poręczyciela niż poręczyciel kredytu. Ale o tym powiem w następnym nagraniu, jak będę mówił o wekslach. Dziękuję, Tomasz Parol, Anuluj Dług. Nie wiem, czy było coś słychać. Straszny wiatr tutaj jest, była burza w nocy. Pewnie jak w całym kraju. Morze wzburzone. Kłaniam się. Anuluj dług.